Z nowej siłowni zewnętrznej będą mogli korzystać mieszkańcy Lubawki. Zamontowane urządzenia pozwolą na street workout. Street workout to aktywność fizyczna polegająca na wykorzystaniu elementów zabudowy miejskiej lub specjalnie wykonanych do tego celu parkurów do ćwiczeń opartych głównie o kalistenikę. Mimo że taki typ treningu jest w powszechnym użyciu od dłuższego czasu, określenie street workout powstało dopiero około 2009 roku. Ma on szerokie zastosowanie jako trening siłowy w takich sportach jak sztuki walki, atletyka czy parkour. Głównymi skupiskami ćwiczących są kraje byłego Związku Radzieckiego, takie jak Ukraina czy Rosja oraz USA. Na Łotwie, gdzie społeczność ludzi uprawiających tę uliczną odmianę kalisteniki jest jedną z największych i najsilniejszych. Od 2011 roku odbywają się Mistrzostwa Świata w Street Workoucie, Street Workout World Championship. W Polsce istnieje ponad 30 lokalnych grup zajmujących się tym sportem. Wkrótce tę dyscyplinę sportu można będzie doskonalić w Lubawce za sprawą nowej siłowni, która znajduje się na stadionie.
Siłownia jest dostępna i czynna w godzinach otwarcia stadionu, czyli od wczesnych godzin porannych do późnych godzin wieczornych. Z tej siłowni mogą korzystać wszystkie osoby, które są zgodne z regulaminem, czyli jest młodzież i dorośli. Zazwyczaj tutaj przychodzą właśnie te osoby, czyli te osoby, które chcą potrenować z obciążeniem własnego ciała. Jest to naprawdę ciekawy, funkcjonalny trening, który może wykonywać każdy i tutaj są urządzenia dostosowane do każdego rodzaju umiejętności, także dla każdego znajdzie, każdy się tutaj na siłowni odnajdzie.
Otwarcie siłowni odbędzie się w najbliższą niedzielę 2 sierpnia.
Już w najbliższą niedzielę, 2 sierpnia, zapraszam wszystkich Państwa mieszkańców gminy Lubawka, okolic, fanów sportu i nie tylko na wielkie otwarcie siłowni do treningu z obciążeniem własnego ciała, czyli treningu kalistenicznego. Już o godzinie 15:30 tutaj będzie miała miejsce ceremonia otwarcia, będzie miała miejsce poświęcenie i uroczyste otwarcie siłowni. Tego poświęcenia dokona ksiądz Artur Kaproń, który jest znany w środowisku fitness i w środowisku kalistenicznym i nie tylko, jak również będą dostępni już tacy, można powiedzieć, zawodowi kalistenicy, między innymi Michał Komarnicki, którzy będą tutaj przeprowadzać trening pokazowy, jak również odpowiedzą na wszelkie pytania, jakie będą nurtować osoby zwiedzające tę siłownię i przychodzące w dzień otwarcia na jej teren.